Już dziesiąta, moi drodzy, a ja, a ja w rozsypce, można powiedzieć, czyli w namiocie. Yy, będę robił sobie kawę. Spałem jak zabity. Yy, zaraz pokażę Wam miejsce, w którym spałem i które wygląda tak przyjaźnie i kusząco, że nawet rozpatrywałem przez chwilę pozostanie tutaj na cały okres świąt, ale chyba nie. Planowałem Wam pokazać miejsce noclegowe o dziesiątej rano, a jest już trzynasta. No leniwie, leniwie dzisiaj, ale kochani, pierwsi kajakarze są. O, także nie jest martwy sezon. Takie piękne miejsce. Zastanawiałem się długo nad tym, czy po prostu tutaj nie zostać na całe święta. Niedaleko stąd jest stacja benzynowa, jest sklep, w którym mógłbym zrobić zakupy na dwa dni. Na stacji benzynowej, że tak powiem, jakiejś pierwszej potrzeby rzeczy też bym odnalazł. Jest tu toj toj, więc potrzeby fizjologiczne też dałoby się zaspokoić, więc kusiło mnie, ale nie. Jadę dalej. Chcę to, chcę dotrzeć, zrobić co trzeba zrobić i ze spokojnym duchem, że nic tam się nie kruszy, nie łamie i nie psuje, pojechać sobie dalej. Będzie jeszcze czas na biwakowanie. A teraz w drogę do tego na C H. Łączę się z Wami <clears throat> ponownie z miasta na H, na C H, czyli z Chojnic. No nie kręciłem nic po drodze. Kochani, las. Las. Dotarłem do Chojnic i tutaj mała konsternacja, bo wiecie, kiedyś to były czasy, teraz to nie ma czasów. Ja się nastawiłem, że no spokojnie, dzisiaj sobota przedświąteczna, więc muszę zrobić zakupy takie, które pozwolą mi przetrwać dzisiaj jeszcze kawałek dnia, jutro i pojutrze. No bo sklepy będą zamknięte, no i planowałem sobie, no Chojnice, więc Lidl, Biedronka, a tu pozamykane, moi kochani, a więc yy, duże sklepy mają trzy dni świąt i bardzo dobrze, ja nie narzekam, nie na-, ale nie byłem świadom, bo jak były czasy, to było inaczej. To było inaczej. Więc została żabka, kochani. Została żabka, która niezawodna. Yy, no kupiłem sobie jakieś tam jedzenie, więc powinienem, powinienem bez większych problemów przetrwać do wtorku rano. Yy, oczywiście we, w poniedziałek już pewnie żabka pewnie już znowu będzie dostępna. Yy, no i co? Ruszyłem bardzo późno. Dotarłem do, do miasta na H, czyli do Chojnic. Yy, I co? I co? I stwierdziłem, że jest pięknie, jest ciepło, jest tak sennie, jest tak Ludzie nie są tacy napięci, są tacy yy, spokojniejsi, wolniejsi, za wyjątkiem kierowców. Kierowcy są, są yy, dosyć nerwowi i szybcy bardzo. Yy, no ale cóż, no, śpieszą się na święta. Yy, I stwierdziłem, że na wylocie z Chojnic yy, mało prądu zużyłem. Zrobiłem dwadzieścia parę kilometrów, ale mało. Ale myślę sobie, że doładuję baterię. To powinno iść błyskawicznie, myślę, że z, go-, z godzinkę. No i mam dwadzieścia kilka kilometrów do Tucholi. E, oczywiście o dziewiętnastej trzydzieści zajdzie słońce, o osiemnastej trzydzieści zajdzie słońce i zrobi się ciemno, więc do osiemnastej trzydzieści pewnie nie dojadę, ale myślę, że dojadę do Tucholi. Tam jakieś jeziorko jest, tam sobie chyba stanę. Od jutra już będzie ciemno o dziewiętnastej trzydzieści, bo dzisiaj zmiana czasu. Bardzo dobrze, bardzo mi się podoba ta zmiana czasu w tą stronę. I, i już prawie do dwudziestej będzie jasno, będzie jasno. Piękne czasy nastały. Więc teraz z godzinkę sobie posiedzę, no i jeszcze pojadę. Jak? Ponieważ tutaj naładuję sobie baterię, więc w Tucholi oczywiście będę chciał ją doładować znowu do pełna. Później, później nie pamiętam, jak tam, jakie tam odległości panują. Ale oczywiście jadę na Świecie. Bydgoszczanie, Torunianie, spokojnie, no na pewno nie teraz, na pewno nie teraz, ponieważ są święta, no nie będę was nachodził w święta, a zaraz po świętach chciałbym być już w Golubiu Dobrzyniu i intensywnie pracować przy rowerze. Więc mm, nie wykluczam ani Torunia, ani Bydgoszczy, ale, ale na, na pewno nie, nie teraz, w ciągu najbliższych trzech dni. A ponieważ no nie chcę też opóźniać i czekać, aż się skończą święta, żeby wjechać do Bydgoszczy i Torunia, tylko chciałbym jednak po świętach być w Golubiu Dobrzyniu, więc, więc do następnego, do następnej okazji. Kto wie, ja nie wiem, gdzie ja pojadę z Golubia, nie mam pojęcia. Chyba nie będę się wracał, ale może będę się wracał, kto to wie. Więc, więc spokojnie, moi kochani, jeśli chcecie, to na pewno jeszcze w tym roku będzie, będzie okazja, a może naprawdę już niedługo, a może trochę dłużej, ale w tym roku na pewno będzie jeszcze okazja, żeby się spotkać z Torunianami, Bydgoszczanami. A ja stąd pędzę prosto na Świecie, przekraczam Wisłę w Świeciu, Mijając Bydgoszcz, Toruń od północy, jadę bezpośrednio do Golubia, Dobrzynia. No się rozgadałem. Yy, fajnie jest, ciepło. Dzisiaj, dzisiaj jest naprawdę ciepło. Dzisiaj jest tak ciepło, że aż momentami gorąco. Wczoraj niby było ciepło, ale ten wiatr był taki rześki i wieczorem byłem mocno zmarznięty. Yy, no, czemu ja nie zacząłem tak rano intensywnie, to wam mówiłem wcześniej. A poza tym w moim życiu rano jest wtedy, kiedy coś zacznę robić. Wtedy jest rano i rano może być o czternastej, wtedy wieczór jest o pierwszej czy drugiej w nocy i wszystko jest w porządku. Yy, więc teraz ładuję baterię, siedzę sobie, gadam do telefonu. Myślę, że za jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut, bo bateria już powinna naprawdę w godzinkę, na czteroamperowej ładowarce powinna się w godzinkę naładować. Więc myślę, że za jakieś czterdzieści minut ruszam w kierunku Tucholi, skorzystać jeszcze ze światła ile się da. Później albo się zatrzymam przed Tucholą, albo do Tucholi dotrę już po ciemku, przenocuję. Jutro oczywiście znowu gdzieś tą baterię tak na szybko doładuję. Może to nawet jest lepsza metoda, tak jak się tylko da oczywiście. Tak co dwadzieścia parę kilometrów zatrzymać się na godzinę i tak muszę odpoczywać od czasu do czasu, niż rozładowywać ją prawie do zera i ładować trzy godziny na przykład. No, to się nagadałem. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście szczęśliwi, że czas wolny dobrze, dobrze Wam zrobi, że będzie tak jak chcecie, żebyście, żeby było. Czy to koniec filmu? Nie wiem, zobaczymy jak długi ten kawałek nagrałem, bo strasznie długo gadałem. O Jezu, sześć minut. No to może być niedługo koniec. Albo to będzie koniec i wieczorem wyślę, albo będzie trzydniowy film. Obejmie całe święta. Zobaczymy. A więc jednak nie Tuchola, do Tucholi jeszcze dziesięć kilometrów. No ale żal minąć takie sprzyjające miejsce. Przy samej ścieżce, która, kochani, a z miasta na C H do Tucholi to jest po prostu autostrada rowerowa. Eee, I tutaj przy e, strudze jakiejś, która zamienia się w jezioro jakieś, jest taki punkt przystankowy dla rowerów przy samej drodze. No żal byłoby przejechać i szukać czegoś jednak w mieście, jakim jest Tuchola. A więc tutaj zostaję. Zaraz kolacja, a wam mówię dobranoc.
Ruszyłem skoro świt o dwunastej w południe w pierwszy dzień świąt wielkanocnych. No i co, moi kochani, do Tucholi dziesięć kilometrów, więc na pewno w Tucholi się trochę pokręcę, na pewno zaliczę stację benzynową, może trochę podładuję baterię, no i będę się po świątecznemu, czyli tak po mojemu ostatnio, bez pośpiechu, przemieszczał dalej na wschód w kierunku ziem Krzyżaków i naszej pięknej Wisły. Natomiast pogoda, pogoda jest bardzo przyjemna, jest ciepło, jest tak naprawdę wyraźnie ciepło, aczkolwiek wcale nie słonecznie. Ja wam pokażę. O. Tam, tam powinno być słońce i jak widzicie, no nie jest, nie jest słonecznie, ale nie ma też chmur, co zadziwiające, prawda? E, takie zjawisko, które ja nie wiem, czy ono występuje w, w tej chwili w całej Polsce, ale jeżeli nawet, to być może niektórzy z was nie wiedzą, czym jest to zjawisko, bo nie są to ani chmury, ani mgła. Yy, miałem przyjemność kiedyś być na Wyspach Kana- Kanaryjskich, tam to zjawisko jest dosyć częste i nazywa się kalima. Yy, kalima, czyli pył w powietrzu przyniesiony z nad Sahary. Yy, no i ta dzisiejsza pogoda, już wczorajsza też, choć wczoraj mniej, już tak wieczorem było widać, jest właśnie tym zjawiskiem. Jest tak ciepło, ponieważ mamy powietrze z nad Afryki, a wraz z tym powietrzem przyszedł do nas bardzo egzotyczny pył piaskowy z Sahary. Dlatego jest bardzo ciepło, ale wcale nie tak słonecznie, słonecznie jak, jak to u nas bywa. No cóż, przejechałem dopiero dwa czy trzy kilometry. E, pusto, samochodów jest dużo, ale, ale jeśli chodzi o ludzi jakichś takich poza samochodami, to jest praktycznie pusto. E, no i co? Jadę, pewnie się odezwę później. dziewiętnasta trzydzieści sześć. Może jasno nie jest, ale ciemno to też nie. Pięknie. Lubię to przesunięcie czasu. Ale się jechało, moi drodzy, ale się pięknie jechało. Taki czułem się zdrowy, nic mnie nie bolało. E, dopisywały mi siły, więc pomimo to, że późno ruszyłem, jechałem aż do północy. Jechałbym dłużej, gdyby nie to, że dojechałem do Wisły. A ponieważ chciałem zobaczyć Wisłę w dzień, więc nad Wisłą nocleg.
Ponad sześćdziesiąt kilometrów. Ponad sześćdziesiąt kilometrów wczoraj zrobiłem i naprawdę, uwierzcie mi, była północ, a mi nie chciało się zatrzymywać. Pewnie bym zrobił jeszcze z dwadzieścia. Prądu by starczyło, bo gdzieś tam po drodze doładowywałem. Natomiast no Wisła, Wisła mnie zatrzymała, więc zjechałem w urocze miejsce. Jakbyście kiedyś szukali korzystnych do noclegów miejsc nad rzekami, takimi większymi, to tam, gdzie są aktualnie lub kiedyś były przeprawy promowe, tam są bardzo fajne warunki z dobrym dojazdem, żeby sobie postawić namiot. I tak też było. E, przespałem się e, no, w Świeciu, tak na peryferiach Świecia. Po drugiej stronie Wisły miałem Chełmno, w którym jestem w tej chwili i w którym ładuję baterię. Kochani, jest już prawie piętnasta. Jest już prawie piętnasta. A ja zrobiłem jakieś osiem dziesięć kilometrów. Ale jeżeli będę czuł się tak jak wczoraj, no to do północy jeszcze zdążę, zdążę przejechać. Dziś drugi dzień świąt, śmigus dyngus, prima aprilis, kumulacja różnych rzeczy, ale spokój jest wielki, nikt mnie wodą nie leje, nikt oszukiwać mnie nie próbuje, więc póki co jest w porządku. No i co? Właśnie, właśnie myślę, że zaraz pójdę, bo bateria pewnie już się naładowała i będę jeszcze coś kręcił dzisiaj. Jutro. Jutro powinienem być w Golubiu Dobrzynie. Zostało mi pięćdziesiąt kilka kilometrów. To tyle. Myślę, że dziś wieczorem zakończę ten filmik. Przegadany, za długi. No ale cóż, jest jaki jest dla tych, którzy lubią. Będzie jeszcze dłuższy, zanim go wyślę. Trzymajcie się. A w Papowie Biskupim, w którym nigdy nie byłem, są resztki takiego specyficznego zamku krzyżackiego. A specyficznego, bo jest w całości zbudowany z kamienia polnego. Znaczy był zbudowany, w tej chwili są to ruiny, ale całkiem, całkiem spore. Sporo zostało. Niewielki zamek krzyżacki. Papowo Biskupie. Jestem w Chełmży nad jeziorem Chełmża, albo Chełmżyńskim, albo nad takim. Eee, bo za godzinę ma padać, więc zabezpieczyłem rower. Eee, wlazłem do namiotu. Prawie mnie już nie widać. Eee, i grzeję sobie kolację. Dziś nie będzie nocnego rumakowania, no bo deszcz, nie chce mi się moknąć. To już wschodnia strona Wisły. No i do Do moich przyjaciół z Golubia Dobrzynia trzydzieści pięć kilometrów, a potem będziemy reanimować żabkę. Mam nadzieję z Waszą pomocą. Życzę Wam e, spokojnego po świętach, bo to już poniedziałkowy wieczór, a więc czas świąteczny się kończy. Jak widzicie, moje święta bez większych emocji, czyli bardzo dobrze. E, spok- spokój to najwyższy rodzaj szczęścia. Dobranoc.